Colin, cieszę się, że mnie tutaj przyprowadziłeś. To miejsce jest cudowne. Spędziłem tu miłe chwile z twoją matką. Dopóki... Ale nie o tym mamy rozmawiać. Chciałeś mi coś powiedzieć.
Chciałem się poradzić w pewnej sprawie.
Wiesz, że na mnie możesz zawsze liczyć.
Otóż stryj Craven przeprosił mnie, a w ramach zadośćuczynienia zaproponował jedną ze swoich posiadłości.
Mam nadzieję, że nie przyjąłeś tego prezentu. Po tym, co ci zrobił, to ma jeszcze śmiałość się z nami kontaktować?
Na początku byłem tym oburzony podobnie jak ty, ale Mary podsunęła mi pewien pomysł.
A cóż to za pomysł?
Poradziła mi, abym po skończeniu studiów założył tam klinikę i leczył w niej ubogich.
A wiesz, że to dobry pomysł? Odpisz stryjowi, że się zgadzasz.
O, pan Archibald, witam serdecznie.
Dzień dobry, Benie. Za każdym razem, kiedy tu przychodzę, tu coraz piękniej. To twoja zasługa.
Dziękuję. Traktuję ten ogród jak drugi dom.
To miłe, co mówisz.
Dzień dobry, panie Craven.
Witaj, Dick. Dlaczego jesteś taki zmęczony?
Dowiedziałem się, że pan przyjechał i chciałem pana o coś prosić.
Mów śmiało.
Chciałem pana prosić o rękę Mary. Chcę się pobrać.
Gratuluję wyboru. Macie moje błogosławieństwo.
My z Martą również planujemy ślub.
O, kolejna dobra wiadomość. Zdradzę wam, że ja również poznałem pewną damę i też planujemy. Co planujecie? A nic, tak sobie rozmawiamy. Muszę odpocząć po podróży. Do zobaczenia.
Do widzenia.
My również wracamy.
Tak szybko?
Przyszłyśmy po Colina.
No to idę. Cześć, chłopaki.
Cześć, Colin. Ben, pomożesz mi przy budowie?
Tak, to co, idziemy?
Idziemy.
No nareszcie ktoś przyszedł. Od dwóch dni Nikt tu nie zagląda, siedzę tu sam jak palec.
Raczej pracujesz tam jak palec.
Wiesz, że Marta i dziewczęta zajęte są przygotowaniami do ślubu i od dwóch dni szyją suknie ślubne.
Tak, wczoraj z Dikiem poszliśmy je odwiedzić, ale nie chciały nas wpuścić. Wiedziały, że nie można oglądać sukien przed ślubem, bo to przynosi nieszczęście.
To tym bardziej jesteśmy miłymi gośćmi. Dziewczęta będą uczyć się liter, a ja trochę porysuję. Dawno tego nie robiłem.
A czy ja też mogę porysować? Nigdy tego nie robiłam. Nigdy nie rysowałaś? A więc dzisiaj uczymy się rysować. Colin, prosimy o blok i ołówek.
Proszę, rysujcie, a ja pomogę Benowi. Dawno nie przycinałem krzewów. Masz drugi sekator?
Oddam ci mój, a ja popatrzę, jak Emily rysuje. Coli, zobacz, jak ona ładnie rysuje. To dziecko naprawdę ma talent.
Własnym oczom nie wierzę. Emily, dziewczyno, ty masz talent. Spójrzcie, jaka kreska. Coś w tym jest.
Mówisz, że nigdy nie rysowałaś? Aż trudno w to uwierzyć.
Na cześć wybitnej malarki Emily, hip hip.
Hurra, hurra, hurra!
Dzień dobry. Przyszliśmy z Doroty, bo tak długo nie wracaliście.
Doroty, siostrzyczko, zobacz, co ja robię.
No tak, zasiedzieliśmy się trochę. Odkryliśmy u Emilii talent.
Talent? A to do czego ten talent?
Do rysowania.
Do rysowania? Ale ona nigdy nie rysowała. Skąd ten talent u niej się wziął?
Talent się nie bierze. Z talentem do czegoś człowiek się rodzi. A gdy się coś ćwiczy, to talent się rozwija.
Ale mnie nie stać, żeby Emily mogła rysować. Nie stać mnie na kartki czy ołówki.
Oto, to już my zadbamy.
Mamo, zobacz, jakie piękne kwiaty narysowałam.
To ty sama to narysowałaś?
Masz zdolną córkę.
To bardzo dobre dziecko. Cierpliwie znosiła swój ciężki los, ale wy, dając jej wózek i opiekując się nią, sprawiliście, że to jej życie stało się ciekawsze. Proszę, zobaczcie, ile radości daje jej to rysowanie.
To tym bardziej trzeba się tym zająć.
Jak już namaluję wiele obrazów, zrobimy wystawę jej prac.
Proponuję zrobić wystawę w tym ogrodzie.
Słusznie, przecież tutaj został odkryty talent Emily.
A następna wystawa w Londynie.
Kolejna w Paryżu.
O, proszę, jak tu wesoło. Przyszedłem odwiedzić Bena, bo Marta mówiła, że biedaczek sam tutaj tak pracuje. A tu proszę, nie jest sam i nie jest smutny.
Nie jestem sam, a teraz jest mi jeszcze weselej, bo pan przyszedł.
Tato, poznaj naszą podopieczną Emily, a to jej mama i siostra.
Cieszę się, że mogę was poznać osobiście. Osobiście. Dotychczas tylko słyszałem, jakie jesteście dzielne.
Zrobię wszystko, żeby wam pomóc. Na początek załatwię Emily wizytę u najlepszych lekarzy, a potem zajmiemy się waszym domem.
A jeszcze potem, a może od razu pomyślmy, jak rozwinąć jej talent malarski.
Talent malarski? Widzę, drogie dziecko, że czekają cię nowe wyzwania.
Ale czy my temu sprostamy?
Oczywiście, że sobie poradzimy. Będę dużo ćwiczyła i chociaż nie chodzę, to mogę robić to, co sprawia mi przyjemność. Mateczko, namaluję wiele obrazów. Sprzedamy je i polepszy się nasz los.
To ja też zacznę malować, to będziemy mieli więcej pieniędzy.
Widzicie, jakie te moje córki są pomysłowe. Bardzo was, dziewczynki, kocham. Ale zapamiętajcie sobie, że pieniądze nie są w życiu najważniejsze. Najważniejsze jest to, że spotkaliśmy życzliwych ludzi. Dziękujemy wam.
Cieszymy się, że możemy wam pomóc. Łatwiej jest pomagać, niż prosić o pomoc.
Ale tu głośno! Yy, czy coś ciekawego mnie ominęło?
Opowiem ci później. Zapraszam wszystkich na pudding.
Pudding Marty jest przepyszny.
Poli, Weronika Wołynko.
Mary, Zuzia Tomasiuk.
Lord Archibald Craven, Ola Widzieł. Dorothy Kinga Marchela. Anna Izakuła.
Sierżantka Marta Natalia Muć.
Sierżant Gwen Miłosz Gontarz.
Matka Emily i Doroty, Julia Zalewska.
Emily Dominika Borus.
Kate Sandra Przesmycka.
Nick Hubert Podolski.
Serna. Danuta Tymińska.
Proszę Państwa, scenariusz we własny pani Danuty Chylińskiej. Natomiast jest to kontynuacja piosenki Akompaniament pani Barbary Rostek-Śladowskiej. W tym momencie muszę Państwu powiedzieć, że projekt Zaczarowany Ogród dobiegł końca. W ten sposób zakończyliśmy już nasz projekt. Dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję dzieciom za wspaniałe uczestnictwo, za wsparcie i życzliwość wszystkim. Zapraszam teraz chętnych do sali konferencyjnej, żeby zobaczyć z bliska urządzenia, które mamy w szkole. Można tam sobie popatrzeć, co przywiózł Instytut E E G Biofeedback. Dziękuję raz jeszcze i do zobaczenia.
Jeszcze ja bym chciała chwileczkę Państwa zatrzymać. Chciałabym poprosić na scenę panią Hannę Skórę i panią Magdalenę Pietruczani i panią Beatę Gasz i oczywiście koordynatorów naszych projektów.